Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś jesteśmy na szefy kropka p l na Kit P V P i dzisiaj gra, gramy sobie na box P V P, była nowa aktualizacja. Możemy w ogóle wejść na Discorda i zobaczyć, czy coś nowego jest w ogóle. Tutaj ogłoszenie, o! Nowe sety, dodajemy kolejne pięć nowych setów, czyli ok, boosty ekonomii, ok, boosty strefy, o, dobra. Nowe eventówki, a, no właśnie widzowie, o to chodzi. Zobaczcie, macie tutaj nową skrzyneczkę. Mroczna. Tutaj macie dużo eventówek. To jest tylko do trafienia, więc to jest git. A tu jest trudno to znaleźć. Dobra, widzowie, idziemy kolejny. Yy, nowe skrzynki, dodaliśmy nowe skrzynki. O, właśnie tu. To, to są skrzynki szefowskie, to znaczy skrzyni mroczne, nowe zawierania eventów, nowa mapa. Nowa mapa na mapie powitana został. Aha, okej. Więcej generatorów, dodaliśmy więcej emeraldu oraz piasku. Nowa strefa bez elek. No właśnie. Bloków, sklep, nowe hity. Nowe hity są w ogóle bardzo mocne. Więc mm, będzie problem taki mały, widzowie. A dobra, lecimy sobie tutaj. Możemy chyba iść na strefę P V P, tylko że weźmiemy na chwilę sklep. Kupimy tutaj sobie to. Nie ma tutaj plus dziesięć. Szkoda, że nie ma takie czegoś jak plus dziesięć. Dobra, sobie kupimy. Kupimy sobie gdzieś chyba z plus dwadzieścia trzy, żeby było równo trzydzieści. Dobra, i lecimy. Ej, gracz jest. Dobra, siema. Siema, siema. Właśnie każdy ma fire, fire aspect. Oni się sobie chyba nic nie biją prawie. Nie, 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 co jest? Co jest? To to mi padnie. Nie, to to nie padnie. Jezu, ale mi dał. To jest czternastka, ojej, oj, a ja mam seta, a ja mam jeszcze tę trzynastkę. Ja bo dwunastkę odłożyłem, dobra. Aspekt mi się skończył, ten typ to jest. Dobra, myślałem, że to jest typ seta, dobra. Jakbym jakiegoś typkę tutaj zabił, ale żaden Steve'ki nie spadają stąd, dziwne, co? W ogóle jak tam z aktualizacją? Ja zacząłem, zabiłem jakiś Steve'ka, bo typ leciał bez seta. Nie wiem, o co chodzi. Myślę, że to jest jakiś anarchii dziś. No ja nie się z nim nie biję. Żeby pójść na chyba na jakiś generator na szybko sobie taki pokopać, żeby było. To ile tego tutaj jest tego? To są typy. A właśnie, bo kit z gracza to jest taki. Dziesiątki, no. Typy mają ułatwienie już. Co to są? Leginsy jakieś są tutaj, ale...
Lekinsy. Ciaska to są, Jezu, to są te. W każdym razie to jest V I P. A właśnie, wpiszecie kod S V I P, to macie darmową rangę z S V I P. No, nie wiem ile dni. Mogę nawet zobaczyć na tym. Zobaczmy na Discordzie. Dobra, Discord, o Jezu. O co chodzi? Dobra, nie wiem. Dobra, no, może później zobaczę. Chcę coś ulepszyć. No, chyba nie będziemy na razie nic ulepszać. Możemy pójść sobie chwilę pokopać, albo jakie coś mamy. O, osiem razy uderzyć. Co jest na Discordzie? Jaki Discord? Aha. O właśnie, widzowie, jutro i pojutrze będę, i będę mieć szefowski mroczny. Mm, idealnie. Robimy opening, widzowie. Ty piankowej tego nie ma, ale tak to zrobię. A typy, no gdzie jesteś jakiś... Teraz wszystkie typy dziesiątką będą latać. No ja nie rozumiem, o co chodzi. Dobra. Że jestem jakiś dobry. Jezu, no kurde, no. Typ. Koksy się... Nie, nie idę. Czy w ogóle są koksy? No typy się tutaj biją, no normalnie. Pewnie zostawimy. Freda zostawimy. Ja już nie mam fajerwerek. Uuu, to jest problem. Więc widzowie, to o co chodzi, o chodzi w tym aktualizacji. I my sobie możemy pokopać. Właśnie jak macie ten, wpiszecie kod S V I P, o zobaczmy, czy działa Discord, nie działa coś Discord, okej. O, jest. Na, na trzy dni, dla każdego, widzicie? Więc macie tutaj, więc ja za... Czekaj, ile jest minut w ogóle? pięć minut. To jeszcze chwilę, st- nie zrobię wam takich krótkich odcinków zawsze. Jak będzie. Dobra, nie mam nic właśnie do openingu. A tak to ja bym zrobił jakiś opening. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie jakie to jest. Teraz wszyscy sobie V I P mają. No kolejny trzeba kupić chyba za chwilę tego. Mm, kit, nie. Rynek. Właśnie rynek. Nie. Sklep trzeba. Sklep za czas? Aha. Jedno co. Dobra. Aha.
Dobra, tak, tak, tak. Czekaj. sześć, cztery, sześć, koło. Oj, to mało. Dobra, czekaj, ile kosztuje taki rynek? No. Ach, sell dwieście k. dwieście k za jeden. No. Karty to, to tak się sprzedają. A nie, chyba za dużo, nie wiem. Nie, czy za dużo, czy za mało. Jak za dużo, jak za mało. A, ja to teraz gadam. Tak to stoi, czy nie? Nie, tak tutaj nie stoi. Tutaj typ ciastka stoi. No ile w ogóle zamiast takiego generatora jest, ale mało. To jest nawet nic stąd nie zarabiam. Dobra. Idziemy sobie na chwilę tutaj. Chyba pójdziemy na chwilę. A, bo czekaj, jakiś Steve'ek to jest, czy co? Nie, nie jest Steve. No jest, bo to jest set SpongeBoba, ale... Okej, przecież set SpongeBoba chyba jest za słaby na mnie. Dobra. Ej, nie uciekaj. Ej, ej, co? Co za typ teraz? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Dobra. Lecimy dalej. Ale totem mi padł już jeden. Co jest? Ale tu jakiś typ musiał mieć jakiś... Nie wiem co. Tak szybko podam. Dobra, widzowie. Ja już chyba za chwilę kończę ten odcinek. Mogę dla, zrobić dla was konkurs na sto koła. Musicie tylko za, y, zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę, napisać swój, swój, napisać fajny komentarz jakiś i, y, i napisać swój nick. I to wszystko. Wyniki będą w następnym odcinku. Nara!